Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź bardzo głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. I jeszcze raz wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Z każdym oddechem zanurzasz się głębiej w stan spokoju i stan gotowości do przyjmowania wszelkich obfitości. Teraz przenieś się do świata, w którym bogactwo jest Twoją codziennością. Zobacz siebie w tej nowej rzeczywistości. Zauważ, jak wyglądasz, jak się czujesz, jak się poruszasz. Co masz na sobie? Wokół ciebie wszystko wskazuje na to, że jesteś osobą, która żyje w pełni finansowej obfitości. Spójrz na swoje konto bankowe. Widzisz tam dokładnie taką kwotę, jakiej pragniesz. Poczuj ciężar banknotów w dłoniach. Usłysz dźwięk monet spadających na stół. Zobacz teraz siebie stojącą przed bankomatem i wypłacającą dużą sumę pieniędzy. Trzymasz je w swoich rękach i wkładasz do portfela. Z ledwością się tam mieszczą. To już się stało. To jest Twoja nowa rzeczywistość. Poczuj zalewającą Cię falę wdzięczności. Wiesz, że pieniądze płyną do Ciebie z nieskończonego źródła. Uśmiechasz się, bo czujesz, jak naturalne jest życie w bogactwie. Teraz powtórz w myślach lub na głos. Jestem bardzo bogata, bardzo bogaty. Pieniądze przychodzą do mnie łatwo i bez wysiłku. Moja wyobraźnia tworzy rzeczywistość, dlatego już teraz jestem w świecie finansowej wolności i obfitości.
Każdego dnia moje konto bankowe rośnie, a bogactwo jest moją naturalną energią. Pieniądze są moimi przyjaciółmi. Kocham je i przyciągam z łatwością. Z miłością i radością dzielę się swoim bogactwem. Teraz poczuj, jak przekonanie o bogactwie staje się częścią ciebie. Nie musisz się starać, bo twoja podświadomość już przyjęła to jako fakt. Od tego momentu pieniądze będą przychodzić do ciebie w niespodziewany, ale pewny sposób. Czujesz ulgę, czujesz pewność. Bogactwo materialne i mentalne jest już twoje. Weź jeszcze jeden głęboki oddech. Wdech i wydech. Poczuj w ciele nową energię sukcesu i dobrobytu. Powoli wróć do rzeczywistości, otwierając oczy. Wiesz, że coś się zmieniło. Od tej chwili jesteś osobą, która naturalnie przyciąga pieniądze i wszelką obfitość. Tak, to już się stało. To już jest Twoje. Bardzo Ci dziękuję za udział w tej medytacji. Jeśli czujesz, że pomogła Ci ona otworzyć się na nową energię, zostaw proszę komentarz, serduszko i obserwuj mnie po więcej, a będziemy razem tworzyć i manifestować wielkie rzeczy. Cudownego dnia.